Tylko był głosem tych, którzy nie mieli prawa głosu, miłował się za tymi, których wtedy prześladowano, niszczono. Można powiedzieć, że to polityka przyszła do niego, a nie on do polityki. Nie zajmował się polityką, on zajmował się ludźmi skrzywdzonymi przez ówczesnych polityków. Ja pamiętam takie wydarzenie, kiedy moja mama, osoba niewiele znacząca z punktu widzenia społecznego, miała ważny problem rodzinny i poprosiła księdza Jerzego o chwilkę rozmowy. Powiedział: wie pan, idę teraz na mszę, ale po mszy proszę przyjść. Rozmawiał 2 godziny. Miał czas. Nie wiem, jak to robił. Zawsze miał czas. Ja przegrywam walkę z czasem, ksiądz Jerzy wygrywał. Dla każdego człowieka potrzebującego miał czas. W pewnym sensie był wyznacznikiem tego, co działo się ze mną później, dlatego że on wtedy na tych krótkich mszach, krótkich kazaniach mówił do nas młodych, co jest w życiu ważne. Mówił o tym, że jeżeli chcecie poznać prawdę o życiu, to chodźcie na cmentarze, bo tam zobaczycie to, co w życiu najważniejsze. Nie zobaczycie napisów, był bogaty, zarobił miliony, tylko zobaczycie, był kochanym ojcem, był dobrym człowiekiem, był wspaniałym nauczycielem. Takie rzeczy z ducha, a nie z materii. W jakiejś mierze wyznaczyło mi to kierunek na wiele następnych lat i kiedy wiele, wiele lat później poznałem człowieka, który już jako dziennikarz po ukończeniu studiów psychologicznych na Akademii Teologii Katolickiej, która gdy kończyłem, już była Uniwersytetem Kardynała Stefana Wyszyńskiego, kiedy odszedłem od swojego zawodu, którego się wyuczyłem, bo w mieście, do którego pojechałem za żoną, Biała Podlaska, nie było pracy dla psychologa, choć pierwsze 2 lata pracowałem z dziećmi niepełnosprawnymi w Warszawie, to właśnie wtedy w Białej Podlaskiej okazało się, że moje życie zakręciło i zostałem dziennikarzem. I poznałem prokuratora na jednej z konferencji prasowych w Lublinie, który zajmował się sprawą księdza Popiełuszki, Andrzeja Witkowskiego, Bożego człowieka, który też w pewnym sensie nadał kierunek mojemu życiu, bo był to człowiek, jest to człowiek absolutnie głębokiego zawierzenia. Różnica wieku między nami to 20 lat, ale czasami tak jest, że nie ma to znaczenia. Czasami wystarczy spojrzeć w oczy, słowo do słowa i nagle się okazuje, że ludzie, których dzieli bardzo dużo lat, ja byłem wtedy młodym człowiekiem, tak naprawdę mają jakąś wspólnotę dusz. Kiedy poznałem Andrzeja Witkowskiego, tego niezłomnego dążyciela do ujawnienia wszystkich okoliczności śmierci męczennika naszych czasów, księdza Popiełuszki, zrozumiałem, z jak niezwykłym człowiekiem mam styczność i zrozumiałem, że to nie przypadek, bo wierzę w to, że w życiu nie ma przypadków, są tylko znaki, że ja jako młody chłopak, który poznałem księdza Jerzego na tych krótkich mszach, nagle spotykam prokuratora, który próbuje wyjaśnić okoliczności jego śmierci, niezwykłego człowieka.
Pamiętam, jak Andrzej Witkowski mówił mi o swoim zawodzie, bo słowo prokurator kojarzy się z kimś złym. Ja też tak kiedyś myślałem. Zresztą poznałem różnych prokuratorów, dobrych i złych. Andrzej mówił mi, że zawsze chciał w życiu wykonywać taką pracę, na końcu której będzie ludzki uśmiech. A tymczasem wykonuje zawód, na końcu którego są ludzkie łzy, jeśli dobrze wykona swoją pracę, no bo zamyka ludzi do więzienia. Cóż, cierpienie człowieka, który idzie do więzienia, jest cierpieniem jego dzieci, żony, matki, wielu ludzi. Innymi słowy, jest to odwrotność tego, co Andrzej chciał robić. Chciał wykonywać pracę, która będzie dawała ludziom uśmiech, a wykonuje pracę, która daje ludziom łzy. Ja pomyślałem o sobie, że mój zawód jest trochę podobny. Bo ja też ujawniam prawdę, szukam tej prawdy, a przecież kiedy do niej dotrę, to czasami na końcu jest ludzkie cierpienie, kiedy obnażam zło. To zło dotyczy nie tylko tego człowieka, ale znów, jak w przypadku Andrzeja Witkowskiego, prokuratora dotyczy bliskich. I pytałem go, jak ty sobie z tym radzisz? On mi wtedy odpowiadał, jeżeli mam cień wątpliwości, jeden jedyny procent, że ktoś jest winny, to nigdy nie pójdę do sądu z aktem oskarżenia. Ja muszę być na 100% pewien. Dopiero wtedy, z czystym sumieniem mogę iść do sądu. Prawdopodobnie najbardziej skuteczny prokurator w Polsce, który zajmował się głównie zabójstwami. Jest tylko jedna, jedyna sprawa, której nie pozwolono mu skończyć. Sprawa ujawnienia wszystkich okoliczności śmierci księdza Jerzego Popiełuszki. Do dziś ta sprawa jest nieujawniona, niewyjaśniona, choć wielu osobom się wydaje, że wszystko wiemy. Otóż nie.